Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Jak mogliście zobaczyć po miniaturce, jesteśmy w Haus des Döners w Hagen. Będziemy dziś testować tutaj ten lokal. Jest godzina trzynasta, około trzynastej trzydzieści.
Po trzynastej.
Lokal znajduje się w centrum.
Mm.
No i co, wchodzimy i sprawdzamy. Tak wygląda nasza porcja. Porcja raczej na dwóch. W cenie czternaście euro. Zaraz będziemy próbować. Dobra, jeszcze raz te frytki sprawdzimy. Frytki są dobre. Ja tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń co do nich. Cienko skrojona kapusta, ogórek, pomidor. Ostatnio widziałem na internecie, że oni tą sieć dosyć mocno negują, bo tam przyszło jakieś, tam jakieś szczury niby w mięsie byli czy coś. Ale ja tu żadnego ogona nie widzę. Na pewno gorszy niż w Dortmundzie, ale lepszy niż taki zwykły. Widziałem, że nawet ktoś tam napisał, że jest przereklamowany czy coś, ale no, ja tak nie uważam. Dla mnie spoko pozycja. czternaście euro, no trochę dużo, nie?
Ale nie jest to najlepszy kebab, jakiego jadłeś tutaj, nawet w Hagen, nie?
Ale nie jest to najlepsze, no. To jest taki... Teraz to, co mam, oceniam to takie, myślę, na osiem, osiem na dziesięć.
Mm.
Za dużo?
No pewnie.
No to jakby się ceniła.
Maksimum to jest siódemka.
Siódemka? No to taki siedem, siedem na dziesięć. Nie jest zły, porcja jest duża.
Tak, tak.
Jadłem lepsze, ale nie, siedem i pół na dziesięć. Nie mam się tu za bardzo czego przyczepić. Co jak zjemy go, to jeszcze jedno? Gdzie indziej? Dobra, to my sobie na spokojnie zjemy. Jak coś będzie jeszcze, to spróbujemy wam coś nagrać. A ile jest ogólnie tego?
To do zobaczenia wkrótce.
Tutaj trochę zimno tutaj. Gość się już od razu zapytał, czy, czy mamy YouTube. My mamy taki słaby, że... No ale spoko.
Willst du Tee? Wollt ihr Tee?
Ja, no klar.
Zwei?
Chcesz herbatę? Ja, zwei. No, pan miły zapytał, czy chcemy herbatę. No jednak, jednak kamerka, kamerka robi swoje, ale mięso nie jest aż tak dobre jak tam w Dortmundzie. Na sto procent. Ale frytki mi smakują. Że oni mają jakąś taką posypkę albo coś. Wiadomo, ogórki. Cienko skrojone ogórki, dosyć mocno skrojony pomidor. Wszystko świeżutkie. Nic tylko próbować.
Turkish tea, Bruder.
Turkish tea.
Mhm.
Dankeschön. Dobra, dostaliśmy też od pana taką turecką herbatkę. Bardzo miły gest. Miejmy nadzieję, że za darmo. A jak myślisz, porcja dla dwóch osób?
Nie.
Dla jednej? Dla jednej.
Dla trzech.
To? A sobie to posypię jeszcze.
Dobra herbatka, bardzo mocna.
Najbardziej boję się tego, jak się zapyta, jaki to kanał. Co mam powiedzieć? Książulo znowu? Nie, jeśli chodzi o mięso, to wydaje mi się, że tam w Echte Berlina było dużo lepsze. No ale to też jest spoko. Nie ma nic do zarzucenia. Trochę źle, że tak muzyka głośno gra. Ale już nie będziemy się czepiać. W ostatnim filmie to z jarmarku bożonarodzeniowego to jakieś prawa autorskie nam zarzucili. Trzeba się tego wszystkiego nauczyć. Tu jest ten sos ostry. Ja już kiedyś tam wspominałem o tym, że on jest naprawdę bardzo ostry. Jaki kiedykolwiek jadłem.
Anladım. Evet. Bekleriz buraya.
A, ale tutaj chyba nie. Jak frytki.
Bardzo dobre. Takie niespotykane. Coś jak...
No.
Jakby miały ser?
Nie przypominają McDonalda, ale, ale są dobre.
Yetkililerden mi abla?
One są posypane jakąś przyprawą.
No to papryką, serem? Nie.
Taką przyprawą są posypane. Testujemy tą herbatkę. Już widzieliście, jak wygląda. Cieplutka. No, turecka uprzejmość to zawsze taka jest, nie? No. To jest bardziej chyba taki czaj niż herbata, co?
Mhm.
Przecież jak byliśmy nieraz w Turcji, to było tak, że ona no, jest dosyć mocna, no.
Bardzo mocno.
Oni tam chyba, mi się z tego co wydaje, to oni nie piją kawy. Piją kawę? Nie piją.
Nie wiem.
Ale herbata dobra. Cieplutka przynajmniej. Bo mają tutaj takie dziury w oknach. Cholernie piździ stąd.
Prawda.
So, ein äh, Teller, was zum Trinken, nichts.
Ja. Nic.
vierzehn Euro.
Karte, ja?
Bitte schön. Alles klar, Bruder, danke dir.
Dobra, jesteśmy już po, po zjedzonym talerzu, tak jak widzieliście na nagraniu. Póki ciepłe to było, to by było jeszcze spoko, nie? Frytki na pewno dla mnie na plus. Te sałatki to niekoniecznie wydaje mi się, że z tym można by było jakoś poprawić. Mięso, mięso tak samo, gdyby one było, gdy one było ciepło, no to było dobre, a później jak przez jakiś czas żeśmy nagrywali, jak widzieliście, pan jeszcze nam dorzucił herbatkę, to taka fajna, fajna inicjatywa z jego strony, ale to nie uraczył nas.
Tak. Dorzucił herbatkę.
Co do mięsa, jedliśmy dużo lepsze. Wydaje mi się, że, że nad tym by można jeszcze było popracować. No ja już tutaj kiedyś byłem, więc jadłem tego falafela i ten falafel mi bardzo smakował. Teraz to nie wiem, dlaczego to tak wyszło, więc no trudno. Idziemy jeszcze na jednego i, i pokażemy wam, co tu w mieście Hagen jeszcze można zjeść. Zapraszam.
Się pod kolejną budą. Jak widzicie, taka mała, ale niestety jest ona zamknięta. Co mnie bardzo dziwi. Z kolegów z pracy mi mówił, że tutaj można nawet podjeść za pięć euro, szkoda. Może następnym razem.
Pokażemy? O, tak, cennik.
Pokaż cennik w sumie. No szkoda, szkoda, ale... Ale...
No ceny fajne.
Ceny spoko, no jak na ten, ale prawdopodobnie jest to tylko kurczak, więc...
Okej.
Przyszły hamburgerki, cheeseburger i cross chicken. No, nie wygląda to źle. Rozmiarowo, tak jak cenowo, wydaje mi się adekwatnie. siedem trzydzieści za wszystko.
Są malutkie, nie?
Rindfleisch, Rindfleisch, no malutkie, nie wiem jakie wagi są, ale...
Ale
Dobra, otwieram tego hamburgera.
najpierw jesz hamburgera.
No taki...
A w środku?
Przypomina mi coś ten zapach taki. Nie do McDonalda, to w ogóle nie podchodzi.
Po prostu zwykły, kupiony,
Taki domowy, tak. Taki zwykły, najzwyklejszy, tylko... Mhm. Dokładnie.
czyli taki ochłap. Te najtańsze, które można kupić, wiesz, więcej w sklepie, tak? W plastiku.
No, jest tu ogórek, trochę cebuli. Coś na zasadzie McDonalda, ale za dwa euro to... Nie, to raczej nie. Wolę dołożyć. Dobra.
Cheeseburger.
Kolejną to cheeseburger w cenie dwa czterdzieści.
To jest to samo, tylko z serem.
To samo, tylko z serem dokładnie. Plasterek sera. Sprawdzimy smaku. No.
To jest identycznie to samo.
Identycznie, tylko po prostu z serem.
Ale ja to czuję tutaj, ten kotlet taki, no nie chcę powiedzieć.
Też to jest, no.
Ale nie chcę brzydko powiedzieć, co to jest.
To jest tak jak powiedziałeś, taki najtańszy sklepowy. I tu nic nie ma, no.
Mie- mięso.
To jest trzecia kanapeczka, cross chicken.
Mhm.
sto procent chęci.
O, to może coś lepszego.
Już wygląda dużo lepiej.
No, pachnie lepiej, zdecydowanie lepiej niż te dwa poprzednie. Sprawdzamy.
<laughs> Chyba ci smakuje. <laughs> No to już tak lepiej pachnie.
Ale, ale on jest na, on jest na głębokim oleju robiony. I to czuć.
No pewnie, a jak?
No, w cenie dwa siedemdziesiąt to ceny zjadliwe, ale to dwa nie.
Lepsze. Okej.
Tak mi się wydaje.
Dobra.
Podsumowując tutaj ten lokal, no wyszedł średnio, powiedziałbym nawet chyba gorzej niż średnio. No jeżeli ktoś nie ma kasy, a próbuje zjeść za parę groszy, no to czy za parę centów, no to spoko, ale tak to ja osobiście nie polecam tego. Nazywa się Kochofel. Nie wiem, pierwszy raz tą markę widzę. Jak macie z dwojga złego wybrać to lub McDonald's, no to wydaje mi się, że, że McDonald's by chyba był lepszy.
Okej. Okej.
Shawarma. Tak prezentują się. Jedna z kurczakiem, jedna z y, cielęciną Kalbfleisch.
Musisz to... Mhm.
Czyli to jest to samo co w kebabach, tylko po prostu zawinięte w taki turecki placek. Widziałem, że pan jeszcze robi takie, wiesz, te typowe placek ociera o, o mięso.
Ten placek. Mhm. No próbuj. Ten e, z, z cielęciną sześć pięćdziesiąt, a z kurczakiem pięć.
Jest tutaj ta pasta. No tak. Dokładnie. Próbujemy. Dobra, spróbujemy to pierwsze. Nie wiem, co to jest.
Próbuj.
Ogórek w środku. Ale leci z tego.
Lokal ładny. Smacznego.
To kurczak? No, kurczak bym zmienił.
Hmm. Co jest?
Tak, spoko. Jakieś ochłapę z kurczaka.
Naprawdę?
To nie jest to takie jakoś, jakbym sobie myślał.
Taki ładny lokal, nie? Tak fajnie się zapowiadało. To wejście tutaj. No to spróbuj ten, ten drugi.
Ale strasznie takim.
No.
Tam jest w środku coś na pewno, co tobie będzie pasować.
Mhm, mhm.
Ale to mięso nie bardzo, placek jest dobry.
Ale to jest taka mała porcyjka.
Mhm. No taka porcja, żeby sobie przegryźć, nie?
Naprawdę mała porcja.
W sumie za pięć euro to.
Mm.
Ale to kurczak nie jest dobry w ogóle. O ile to jest kurczak, no zobacz.
Ojej, pokaż mi to.
To są takie...
Daj to na talerz.
To są jakieś takie resztki. Nie wiem, co to jest w ogóle. No pachnie to nawet spoko, ale to nie jest kurczak.
Ten placek jest bardziej przysmażony. Jest tu taka pasta, ale ona jest...
Powiedz mi, czy mój wybór jest lepszy.
Pomachaj ty może. Może ty tą pastę znajdziesz. Ten smak tej pasty.
<laughs> Coś spalone jest.
Coś spalone, no. Nie chciałem tego powiedzieć, ale...
Ten placek jest spalony, bo ten grill może taki niedoczyszczony. A to taki malutki placek był?
Mhm.
Nie wiem, nie wiem, co o tym myśleć. <gasps> Ojej.
Nie wiem, co to jest za pasta kompletnie. Składniki te same, ale... To jest chyba kurczak.
No to ty nie poznajesz?
W smaku kompletnie nie czuję, że to jest kurczak. Tamten, ani żaden kalfacz.
No to ty...
Dobra, sprawdzimy tego drugiego. Ten placek jest bardziej przysmażony.
Jest lepszy.
Ale ten kurczak też nie jest dobry. To chyba nie są moje smaki.
W środku pokaż. W sumie nic nie widać tak.
To jest wszystko to samo, tylko po prostu zmienione jest y, z kurczaka na tą cielęcinę lub podobnie.
Czyli w topa.
No nie, no to mi nie podchodzi.
Ja muszę spróbować. Oj, ale nie wygląda to zachęcająco.
Czy jak to z...
Takiego posmak takiego dymu.
dymu, no, taki jak kurde.
Grilla dobrze jest, ale
Nie żeby to było złe jakieś, ale mi to jakoś... No ja bym tego nie kupił drugi raz. Pierwszy raz to chyba kosztuje, bo ale tutaj nie. No nie, coś jest nie tak. To to co to jest? To jest... Czyli ja się pomyliłem.
najgorsze jest to, że to jest w ogóle bez smaku.
No.
To, to jest żadne po prostu.
To to jest, patrz, ale to wygląda konsystencja jak kurczak.
Placek jest ok.
Podsumowując ostatnią knajpkę, w której byliśmy, to była ta egipska szawarma. Wzięliśmy tam, jak widzieliście, dwa razy szawarmę. Jedna, jedna była z kurczakiem, druga była z cielęciną. Jeśli chodzi o tą cielęcinę, no tam żem się trochę pomylił, ale kompletnie smaku jej nie było czuć i nie zamówiłbym tego drugi raz. Ohydne, no. Mamy jeszcze pół, ale nawet nie wiemy, czy to zjemy.
Kurczak dobry, ale yy, cielęcina okropna.
A, no, a jeśli chodzi o ten kurczak, no to kurczak spoko do czym, czym więcej jecie tego kurczaka, tym bardziej na pewno go tam wyczuć.
Sosy dobre były. Takie no.
No, no.
Po prostu. Kurczak był bardzo dobry. Ale cielęcina okropna, naprawdę. Czegoś takiego jeszcze chyba nie jedliśmy. Obsługa i lokal bardzo ładnie.
E, ubikacja, no nie chciałem wam tego nagrywać, ale ubikacja na bogatości, tak jak w Egipcie, nie?
To nas... To nas tutaj z...
Wszystko takie poz-, pozłacane.
Tak, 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 tak.
Kończymy na dziś ten długi materiał, bo wyjdzie tego sporo na pewno. Trzy lokale, wszystko z centrum Hagen.
Czyli żegnamy się.
Czyli żegnamy się i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, papa. Pa.